I was też uwolni. Myślcie świadomie. Nie idźcie za opinią komentatorów, tylko sami analizujcie. Twórzcie sobie umiejętność wyrabiania zdania samodzielnie. To jest piękne. Nie dajcie się manipulować. Wspierajcie się opinią innych.
Koniec!
Ale to wasze przemyślenia mają być fundamentem.
Wspierajcie się. Twoje i twoje. I moje.
Podsumowanie odpowiedzi. Sylwestrze, to była najbardziej gówno odpowiedź, jaką widziałem z twojej strony. Autentycznie. Nie dowiedziałem się niczego na żadne zadane przeze mnie pytanie. Odpowiedziałeś szczątkowo i zaatakowałeś mnie w formie obrony, no bo jak wiadomo, najlepszą obroną jest atak, Sylwestrze Wardęgo. Pytam się jeszcze raz, czy okłamałeś widzów, że nagrałeś taśmy tych kobiet, że wyrażają zgodę na publikację? Czy nagrałeś zgodę wszystkich kobiet, ale nie przeprosiłeś za kłamliwy materiał, który nagrałeś później, na swoją obronę, na obronę Bubsmana? To jest kolejny materiał, za który powinieneś przeprosić, a nigdy tego nie zrobiłeś. Czy przyznajesz, że z przerażenia nie oglądałeś filmu Bubsman na swoich transmisjach na żywo w trakcie Pandora Gate? Mimo że niejednokrotnie widziałem nawet dotacje, w których ludzie ci pisali, że odpal też Bubsmana. Pokaż ludziom Bubsmana. Ignorowałeś to. Czy przyznajesz, że w trakcie, gdy miałeś czterysta tysięcy ludzi na streamie, bałeś się, że twoja postać i twoja przeszłość dojdzie do nowych osób? Jeżeli tak, jakim prawem w ogóle moralizowałeś kogokolwiek na tych transmisjach i mówiłeś, że coś się źle zestarzeje?
Przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Ile łączy kropek zarobił z Pandory?
Nie wiem, nie jestem jego księgowym. Ale ponoć Konopski jednej osobie się pochwalił we Wrocławiu, ile w dwa dni Pandory zarobił. Ale to też nie jest mała sprawa. No, że zarabiają ile chcą. Chuj, chuj to mam.
Kolejne pytanie. Jak ustosunkujesz się do kolejnego kłamstwa o rzekomej możliwości zgłaszania materiału wideo, gdyby komuś przeszkadzał jakiś film, biorąc pod uwagę, że dziewczyna z Goats biorąca udział w materiale Lexi kontra Goats zrobiła to i nic nie wskurała, a tysiące ludzi zgłosiło to z pobudek moralnych?
Logicznym jest, że jeśli jakaś kobieta czułaby się molestowana, to nie wyraziłaby zgody na wykorzystanie jej wizerunku w filmie i zgłosiłaby go, a YouTube błyskawicznie by go usunął.
Co ty pierdolisz, panie Druid? Tysiące osób zgłosiło ostatni film Goats z podtapianiem, a film
Boxdel bardzo, bardzo jakby... Jak to powiedzieć? O, Boxdel bardzo naciska na to w tych wszystkich swoich filmach, żeby wszyscy zrozumieli, o co mu chodzi, nie? Dlatego niektóre fragmenty lecą po parę razy. A wiecie od kogo to jest, a wiecie od kogo to jest yy, taktyka? Kto tak jeszcze robi, że puszcza podczas jednego filmu dziesięć razy jedną głosówkę? Boxdel wardęguje, dokładnie tak. Dokładnie tak. A ja tutaj, zobaczcie, mam tutaj cygarko.
Pokażę wam, ile kosztuje, bo jak wam powiem, to wiesz, to, to mi nie uwierzycie, nie? Bo to też tak, wiesz.
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
X przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy. Proszę nie mlaszcz misiu.
Ale jak wiem żelki stare, które są kwaśne. Ja wam powiem tak, miśki. Zaraz coś powiesz, ale trzeba być zjebem, żeby za coś zapłacić trzysta złotych i żeby to poszło w dym. I to jest właśnie najlepsze, bo ja za to nie zapłaciłem, ja to dostałem w prezencie. No. Ja za to nie zapłaciłem. Więc zobacz, ja mam coś za trzysta i za to nie zapłaciłem trzysta, zapłaciłem za to zero. Ale ja to skonsumuję. Właśnie teraz. Like a boss.
Film nadal wisi. Gdyby usunięcie filmiku przez zgłoszenie osoby prywatnej było takie proste, usunęliby film twój oraz Konopa, jak to ująłeś, błyskawicznie.
Wpasowujesz w swoją narrację wszystko, jak ci pasuje. Ty jesteś przeagent Wardęga. Profesor Wardęgus. A najlepsze
I co z tego, jak dalej impotentem jesteś? Stary, tobie też nie staje, ale ty przynajmniej nie masz cygara za trzysta, za które zapłaciłeś zero. A ja mam cygaro za trzysta, a zapłaciłem zero. Więc no. A poza tym seks mi się znudził. Twoja matka nimfomanka, którą, <clears throat> która była jak rondo i ją pierdoliłem na okrągło, to <laughs> wiesz, no już kurwa, no ile kurwa można, no. To zawsze sprowadza się do tego, że kurwa z czegoś takiego kurwa leci biała wydzielina kurwa do takiej dziurki, nie? <laughs> Więc wiesz, o co chodzi, nie? <laughs> Jestem już zmęczony życiem, a mam dopiero dwadzieścia osiem.
jest to, że to jeszcze nic, co ty i ten pachoł Klonop robili na tych swoich komentarzy.
<laughs> Pachoł klonop i chuj.
To, że to jeszcze nic, co ty i ten pachoł Klonop robili na tych
Być zakochany w sobie, no i tak się stało. Zagrało mi coś w głowie, do każdego czułem żałość. Przemieniłem na diamenty, co z ust leciało. Nadal wiem, jak się prowadzić, nic nie robić i nie ciało.
Pan Drive mi dał dwieście złotych, dziękuję.
Popatrz, czterech gości nadal w to gra. Rekrutuję pacjentkę, by liczyła mi głaz. Tego nie piszę na kartkach, bym wyciął cały las. Nadal patrz, na, na.
Drive przesyła sto dziewięćdziesiąt pięć złotych.
Nie mam zap- zapalniczki gazowej.
Let's play Agame de pozdro Nitro D.
Let's play a game, tylko nie wiem jaką, stary. Mogę ci loda zrobić, jak lubisz grę wstępną.
A najlepsze jest to, że to jeszcze nic, co ty i ten pachoł Klonop robili na tych swoich komentarzy. Xayoo rzucił na transmisji u Rybsona takie słowa.
W tym filmie nie powinno być Bubsmana, bo to film nagrany przez Wardęgę i Konopskiego na rzecz oraz korzyść Konopskiego i Wardęgi. To nie jest tak, że tym się zajmuje
To jest to, co ja powiedziałem!
jeden kurwa obiektywny i sprawiedliwy Pan Bóg, tylko cała Pandora Gate było tylko i wyłącznie po to, żeby kurwa Sylwester Wardęga i Konopski to farmili co nieco.
Nikt wam nie odbierze tego, że zrobiliście coś dobrego, ale kurwa nie byliście obiektywni. Farmiliście sobie followki i subiki. Ochronka dla Bubsmena, ale zaostrzony rygor dla Palasajda czy tam Disowskiego. Poprosimy czaty z Olciak, z których się wycofała. Olka nie chce już brać w tym udziału, ale powiem ci wszystko. Tulejarskie teksty, jak byłem zakochany. Opisywałem różne sytuacje. Ona też. Dzieliły nas cztery lata. Też długi czas okłamywała mnie z wiekiem. Wyznawaliśmy sobie miłość i pisaliśmy jak para. Dużo intymnych konwersacji. Akcja ze zdjęciem. Tak, zrobiłem źle, zachowałem się podle, pogodziliśmy się. Ale ta sytuacja to będzie mój demon do końca życia i przepraszam. Przepraszam cię, Olu, po raz kolejny. I przepraszam, że wy musicie być świadkami
Rozmawiałem z Olą wczoraj. <clears throat> Mogę wam coś powiedzieć.
tego wszystkiego. To jest dla mnie popierdolone, nie? I ja się tutaj w żadnym razie nie będę usprawiedliwiał i nie będę się tego wypierał. Zachowałem się jak kaban, jak debil. Tak samo z Julią, kiedy nie wiedziałem, ile ma lat. Z Julią z kolei nigdy nie wymienialiśmy się żadnymi intymnymi zdjęciami. Wysłała mi twarz albo połowę twarzy. Wierzyłem jej, że ma szesnaście lat, tak jak mówiła. Okazało się, że miała czternaście. Później, gdy wiedziałem, ile ma lat, napisałem jej o Kolbasie, mistrzu Śląska M M A, ale tę historię już znacie.
Może live dzisiaj będzie jeszcze.